Gajkowskie Centrum Kultury przedstawia W sercu dżungli, część czwarta, Dżunglowy potwór. Rozdział 41. List od Błażeja. Sylwia postanowiła ze drzwi banku zerwać list, w którym Błażej planował mieszkać w Indii. To jest list od Błażeja, rzekła Sylwia. Czy mogę zerwać ten list? Oczywiście, bąknęła Dorota. Potem Sylwia zerwała z drzwi wejściowego do kantoru list od Błażeja. Mam list od Błażeja, powiedziała Sylwia. To bardzo dobrze, że zerwałaś ten list od Błażeja, Sylwio, przekonywała ją Dorota. W tym momencie do banku wszedł logopeda Piotr Fronczak. Logopedo, co robisz w banku? Zapytała Sylwia. Ja chcę skraść portfel doktora Doroty, odparł Piotr. Po co? Zdziwiła się Dorota. Potem Piotr skradł Dorocie portfel z jej lewej kieszeni spodni. Ha, ha, śmiał się Piotr. A gdzie ty ten portfel włożyłaś? Panie Piotrze, dlaczego ty skradłeś mi portfel? Dlaczego? Chcesz, żeby policjanci cię ukarali? No i jesteś już przestępcą. Popełniłeś przestępstwo, panie logopedo, krzyknęła Dorota. Bardzo źle, że ty skradłeś portfel Dorocie, wrzasnęła Sylwia. Musisz siedzieć w więzieniu. Wsadzą cię do więzienia nie tylko policjanci, lecz także profesorka Sylwia, krzyknęła na logopedę Dorota. Następnie Sylwia wyszła z banku. Piotr uciekł z banku. Potem przeskoczył przez okno biblioteki uniwersyteckiej, czyli włamał się do biblioteki uniwersyteckiej. Potem Błażej wyszedł z czerwonego dżipa. Potem Dorota uciekła z banku. Następnie Sylwia, Dorota i Błażej wbiegli do biblioteki uniwersyteckiej. I co? Dlaczego ty teraz włamałeś się do biblioteki uniwersyteckiej, panie Piotrze? Dlaczego? Krzyknęli Sylwia, Dorota i Błażej. Potem Sylwia położyła list od Błażeja na stole obok doniczki z bzem. Następnie usiadła na krześle między komodą a półką na książki. Potem wzięła z telefonu słuchawkę telefoniczną. Następnie wybrała numer 997. Pogotowie policji. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora, rzekł policjant, rozmawiając przez telefon. Co się stało? Pan logopeda Piotr Fronczak najpierw w banku skradł portfel doktora Doroty, a potem włamał się do biblioteki uniwersyteckiej, powiedziała Sylwia. Jak się nazywasz? Zapytał policjant. Sylwia, odparła Sylwia.
Dobra, Sylwio, za chwilę wsadzimy pana Piotra do więzienia. Możesz też wsadzić go do więzienia, rzekł policjant. Ile przestępstw popełnił? Spytała Sylwia. On popełnił dwa przestępstwa, odparł policjant. I to bardzo źle, że to robił. Do usłyszenia, dokończyła Sylwia. Potem Sylwia odłożyła słuchawkę telefoniczną. Następnie Sylwia, Dorota, Błażej i Piotr uciekli z biblioteki uniwersyteckiej. Potem wybiegli ze sądu policjanci. Panie Piotrze, włamałeś się do biblioteki uniwersyteckiej i skradłeś portfel doktorowi Dorocie, krzyknęli policjanci. Jesteś przestępcą. Popełniłeś dwa przestępstwa, panie Piotrze. Piotr Fronczak powiedział, że żałuje tego, co zrobił. Następnie Sylwia, Dorota i Piotr weszli do sądu. Jesteśmy w sądzie, powiedziała Sylwia. Tutaj sędzia może skazywać logopedę na karę więzienia. W tej chwili do Sylwii, Doroty i Piotra podszedł sędzia Bolesław Chrzanowski. Miał 65 lat i miał siwe włosy. Miał brązowe oczy i wąsy. Nosił granatową marynarkę, ciemnoszare spodnie i ciemnobrązowe buty. Dzień dobry, panie Piotrze Fronczak, przywitał się sędzia Bolesław. Nazywam się Bolesław Chrzanowski. Jestem złodziejem i włamywaczem, rzekł Piotr. Chodźmy do sali sądowej, powiedział Bolesław. Sylwia, Dorota, Piotr i sędzia Bolesław weszli do sali sądowej. Czy mogę zaśpiewać fragment piosenki Jestem w dżungli? Spytała Sylwia. Zaśpiewaj, rzekła Dorota. Potem Sylwia zaczęła śpiewać fragment piosenki pod tytułem Jestem w dżungli. Jestem w dżungli. Jestem w dżungli, wilgotnej i tropikalnej. Jestem Sylwia i poszukuję w dżungli dzikie zwierzęta. Mam robaczka Piotrusia, ma 2 lata i ma siostrę Zuzię. Mam opiekę nad Piotrusiem i Zuzią. Piotruś jest dzieckiem, a Zuzia jest dzidziusiem. Jestem w dżungli zielonej i równikowej. Mam 3 służących. Koka, Mamba i Woka. Ci słudzy są chłopcami, ładnymi, nagimi i odważnymi. Kochają nie tylko mnie, Piotrusia i Zuzię, ale i też gości i dzikich zwierząt. Potem Sylwia skończyła śpiewać fragment piosenki pod tytułem Jestem w dżungli. Następnie Sylwia, Dorota i Piotr usiedli na krzesłach, a Bolesław usiadł na ławce. Panie Piotrze, a teraz posłuchaj mnie, powiedział sędzia Bolesław. Ty zrobiłeś coś złego. Popełniłeś 2 przestępstwa. Skradłeś portfel doktorowi Dorocie, włamałeś się do biblioteki uniwersyteckiej i to bardzo źle, że to zrobiłeś. Ja uważam, że musisz siedzieć w więzieniu przez 25 lat.
Bolesław postanowił, że przez 25 lat Fronczak musi siedzieć w więzieniu. Potem Sylwia, Dorota, Piotr i sędzia Bolesław opuścili sąd. Potem Bolesław zamknął drzwi wyjściowe. Następnie Sylwia i Piotr pobiegli do policjantów. Potem policjanci założyli Piotrowi kajdanki na rękach. Potem wszyscy poszli do aresztu. Następnie udali się do aresztu pod numerem 89. Jakim ty jesteś bardzo złym człowiekiem, panie Piotrze. Siedź przez 25 lat, krzyknęli policjanci. Następnie Dorota otworzyła kratę. Wsadź pana logopedy do więzienia, Sylwio, powiedziała Dorota. Potem Sylwia wsadziła pana Piotra do więzienia. Następnie Dorota zamknęła kratę i zamknęła na klucz. Siedź, krzyknęła Sylwia. Siedź przez 25 lat. Potem Sylwia zaczęła czytać list od Błażeja. Drogi panie Jerzy, przepraszam, że nigdy nie pisałem tak długo, ale ostatnio jestem bardzo zajęty. Piszę, żeby przekazać te wiadomości. Nie zgadniesz. 20 lat temu zdałem egzamin wstępny do Uniwersytetu Łocańskiego. 15 lat temu studiowałem dziennikarstwo. Wynająłem przytulne mieszkanie w centrum miasta. Dzieliłem to mieszkanie z Antosiem i Sabiną i lubiłem ich poczucie humoru. Wspaniale jest mieszkać w Indii. Jest tam bardzo wiele ciekawego do zwiedzania. Jeżeli masz trochę wolnego czasu, przyjdź. Chciałbym spotkać się z Antosiem i Sabiną. To jest wszystko. Napisz do mnie. Twój Błażej. Potem Sylwia skończyła czytać list od Błażeja. Błażej napisał ten list 10 lat temu, rzekła Sylwia. Teraz Błażej ma prawie 50 lat, powiedziała Dorota. Potem Sylwia i Dorota wyszły z aresztu. Następnie usiadły do czerwonego dżipa. Potem Sylwia zaczęła prowadzić czerwonego dżipa. Wiesz, Błażeju, sędzia Bolesław Chrzanowski postanowił, że logopeda Piotr Fronczak musi siedzieć w więzieniu przez 25 lat, powiedziała Sylwia. Szkoda, że logopeda popełnił dwa przestępstwa, pożalił się Błażej. Potem Sylwia, Dorota i Błażej opuścili Łocań.